Coś porusza się na niebie i musisz zwrócić na to uwagę. To nie jest zwykłe ostrzeżenie, ale pilne wezwanie, które rezonuje w głębi twojego jestestwa. Już od jakiegoś czasu wysyłane są sygnały, ale wiele osób je ignoruje, zaabsorbowanych codziennymi troskami. Jednakże nie można tego momentu zignorować. Koła losu obracają się szybko, a wielka przemiana jest tuż za rogiem. Czy czujesz ten niepokój? Czy masz takie uczucie, że zaraz wydarzy się coś bardzo poważnego? Posłuchaj więc uważnie, bo ta wiadomość jest skierowana do ciebie. Aniołowie obserwowali twoje zmagania, twoje ciche łzy, te, których nikt inny nie zauważył. Widzieli, jak samotnie stawiasz czoła burzom, dźwigając ciężary, które nie były twoje, próbując być silnym, gdy wszystko w tobie wołało odpoczynek. Ale wiedzcie jedno, czas samotnego oporu dobiega końca. To, co się wydarzy, nie będzie karą, lecz wyzwoleniem. Nie zostałeś zapomniany ani porzucony. Wszystko, co ci zabrano, miało swój cel. Wszystko, co się rozbiło, roztrzaskało, rozpadło, było częścią większego planu. Teraz niebiosa zapowiadają nowy cykl. Drzwi, które były wcześniej zamknięte, zaczynają się otwierać. Ludzie, którzy próbowali cię zatrzymać, zobaczą twój wzrost, ale nie będą w stanie go zatrzymać. To, co wydawało się niemożliwe, zacznie się urzeczywistniać. Ale żeby to się stało, musisz uwolnić się od tego, co cię powstrzymuje. Istnieją niewidzialne więzi, wątpliwości, które sprawiają, że stoisz w miejscu, lęki, które szepczą kłamstwa do twojego serca. Nadszedł czas, aby zerwać z tym wszystkim. Czy jesteś chętny? Czy jesteś gotowy otrzymać to, co zawsze było twoje? Wiatr zmian już zaczął wiać. Cezuje. Są takie chwile w życiu, kiedy wahanie nie jest opcją. I to jest jedna z nich. Aniołowie są wokół ciebie i tylko czekają, aż powiesz: tak, jestem gotowy. Gdy ta zgoda wypłynie z twojego serca, niebiosa będą sprzyjać tobie. To, co kiedyś wydawało się zablokowane, zacznie płynąć. Odpowiedzi, których szukasz, przyjdą do ciebie wyraźnie. Nie musisz bać się nieznanego, bo nie jesteś sam. Twoja dusza od dawna pragnie czegoś większego.
Niezliczoną ilość razy czułeś, że twoje życie nie może ograniczać się do tego, co przeżywasz. Coś w środku krzyczało, że istnieje cel poza rutyną, poza bólem i wyzwaniami, które zdawały się nie mieć końca. Dziś to potwierdzenie do ciebie dociera. Wszystko, co się wydarzyło, nie poszło na marne. Każda łza, każde czekanie, każda walka były przygotowaniem. Teraz wezwanie rozbrzmiewa głośniej niż kiedykolwiek. Powstańcie. Przeszłość nie może już definiować twojej przyszłości. To, co kiedyś było bezpieczne, już nie jest przydatne. Nie próbuj odbudowywać ruin. Nie próbuj trzymać się tego, co wszechświat usuwa z twojej drogi. Jeśli coś zabierano, to po to, by zrobić miejsce czemuś o wiele większemu. Ale jest jeden warunek. Musisz zaufać. Ufaj, że ta zmiana, bez względu na to, jak przytłaczająca może się wydawać, jest odpowiedzią na to, czego twoja dusza zawsze pragnęła. Nie zdziw się, jeżeli niektórzy odejdą. Nie każdy będzie mógł towarzyszyć ci w tej podróży. Niektóre obecności miały charakter tymczasowy i obejmowały tylko pewien odcinek szlaku. Nie nalegaj na utrzymywanie kontaktu z kimś, kto nie jest już częścią twojej przyszłości. Uwolnij się od więzów emocjonalnych, urazów i złamanych obietnic. To, co nadchodzi teraz, wymaga wolnego serca, otwartego umysłu i niezachwianej wiary. Aniołowie są rozmieszczeni. Duchowa walka, która toczyła się wokół ciebie, dobiega końca. Zwycięstwo już zostało przesądzone, ale musisz je posiąść. Już nie jako ktoś, kto się boi, ale jako ktoś, kto wie, że po to się urodził. Czy zdajesz sobie sprawę z siły, którą w sobie nosisz? Czy czujesz ogrom tego, co zaraz się wydarzy? Czas czekania dobiegł końca. Czas na działanie. Nadejdą chwile, gdy twoja wiara zostanie wystawiona na próbę. Wróg będzie próbował szeptać, że nic się nie zmieniło, że nadal jesteś w tym samym miejscu. Ale nie myl się. Korzenie tej transformacji już rosną, nawet jeśli ich jeszcze nie widzisz. Zmiana zaczyna się w tym, co niewidzialne, zanim objawi się w świecie fizycznym. Nie wątp, nie wycofuj się. Bądź silny. Twoje serce rozpozna znaki, gdy się pojawią. Poczucie stagnacji, które odczuwałeś, było zaledwie preludium do tego, co nastąpiło później. Często milczenie Boga nie oznacza porzucenia, ale raczej przygotowanie. Teraz to, co było ukryte, zacznie być ujawniane.
Zauważysz, że połączenia pojawiają się znikąd, drzwi otwierają się bez wysiłku, a ścieżki, które kiedyś wydawały się zablokowane, stają się dostępne. Ale pamiętaj, to nie jest czas na wahanie. Możesz zadać sobie pytanie, dlaczego teraz? Dlaczego dopiero po tak długim czasie? Ponieważ wszystko ma swój idealny czas. Gdyby to się zdarzyło wcześniej, być może nie byłbyś gotowy. Ale teraz każde przeżyte doświadczenie dało ci dojrzałość niezbędną do przyjęcia tego, co nadchodzi. Zostałeś wypolerowany, wzmocniony i teraz możesz nieść wielkość, która zostanie ci daną, bez strachu przed utratą kontroli. Aniołowie zapewniają cię, że nie zostałeś rzucony na głęboką wodę. Twoje życie ma konkretny cel, który tylko ty możesz osiągnąć. A jeśli będziesz się opierać, jeśli odrzucisz to wezwanie, coś na świecie pozostanie niedokończone. Masz do odegrania swoją rolę, a ten moment został starannie zaplanowany, aby twoja misja mogła się rozpocząć. Przygotuj się na znaki. Będą pojawiać się w nieoczekiwany sposób. Być może poprzez słowa, spotkania, sny, a nawet silną intuicję, której nie można ignorować. Gdy pojawią się problemy, nie kwestionuj ich. Zaakceptuj ich. Zaufaj imienia świat duchowy jest już w ruchu i wszystko tak dostosowuje, abyś mógł bez przeszkód posuwać się naprzód. Jeśli czujesz strach, pamiętaj, jesteś prowadzony. Żaden krok nie zostanie podjęty, jeśli aniołowie nie będą u twego boku. A jeśli potrzebujesz potwierdzenia, zamknij oczy, weź głęboki oddech i zapytaj. Poczujesz ich obecność, delikatny dotyk spokoju wdzierający się do twojego serca. Twoja historia wkrótce się zmieni. Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością na twoich oczach. Ale wszystko zależy od jednego wyboru. Zaufanie czy wycofanie się. Niebiosa czekają na twoją odpowiedź. A jeśli dziś, w tym momencie, powiesz tak, przygotuj się. Bo to, co ma nadejść, będzie większe, niż sobie wyobrażałeś. Niebiosa już poruszyły pierwsze figury. Teraz wszystko zaczyna się wokół ciebie układać. Być może jeszcze tego nie zauważasz, ale niewidoczne zmiany już zachodzą. Małe szczegóły, pozornie przypadkowe spotkania, słowa wypowiedziane w idealnym momencie.
Nic nie dzieje się przypadkiem. Sygnały są wysyłane i od ciebie zależy, czy będziesz uważny. Czy czujesz tę inną energię w powietrzu? To potwierdzenie, że to, co nadchodzi, jest zbyt wielkie, aby to zignorować. Sprawy zaczną się układać w nieoczekiwany sposób. To, co kiedyś wydawało się zagmatwane, zostanie wyjaśnione. Odpowiedzi, których szukasz, w końcu nadejdą, ale nie w taki sposób, jak sobie wyobrażałeś. Dlatego miej oczy szeroko otwarte i zachowaj czujność. Wszechświat jest pełen tajemnic, a rozwiązania nie zawsze przychodzą w takiej formie, jakiej oczekujesz. Ale uwierz mi, każdy element jest umieszczany we właściwym miejscu, we właściwym czasie. A gdy nastąpi pierwsza duża zmiana, musisz być gotowy. Strach będzie próbował szeptać, że jest za wcześnie, że nie jesteś gotowy. Ale nie słuchaj. Zostałeś przygotowany do tego momentu, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Każdy ból, każda walka, każda łza cię ukształtowały. Jedyną rzeczą, która może cię powstrzymać przed pójściem naprzód, są wątpliwości. I pytam was, czy pozwolicie, aby strach was sparaliżował, czy wybierzecie zaufanie. Są rzeczy, które trzeba zostawić, zanim pojawi się coś nowego. Trochę bólu, trochę historii, trochę ludzi. Nie wszystko może przenieść cię na wyższy poziom. To, co wydawało się solidnym fundamentem, mogło być jedynie kamieniem milowym, który zaprowadzi cię wyżej. Czas dokonać wyboru. Wybory, które wymagają odwagi, ale które uwolnią cię od wszystkiego, co już nie ma sensu. Czy jesteś gotowy pozbyć się tego, co już do ciebie nie należy? Aniołowie już przygotowują scenę, aby wszystko wydarzyło się we właściwym czasie. A gdy ten moment nadejdzie, okazje pojawią się jak silny wiatr, nieprzewidywalne i niekontrolowane. Nie będziesz miał czasu na wahanie. Tylko ci, którzy są przygotowani, będą wiedzieć, jak rozpoznać i zrozumieć to, co zostało wysłane. Musisz być wśród nich. Musisz być świadomy tego, co nadchodzi. Zamęt, który czujesz w swojej duszy, nie jest przypadkowy. To jest decyzja. To ostrzeżenie, że wszystko wkrótce się zmieni. Twój duch już wie to, czego twój umysł jeszcze nie rozumie. Czas czekania dobiegł końca. Czas stagnacji dobiegł końca. Teraz jest czas żniw, ruchu, spełnienia. To, co kiedyś wydawało się odległe, nieosiągalne, zbliża się z wielką szybkością.
Trzydzieści.
Wyzwania, które pojawią się na twojej drodze, nie będą cię powalać, lecz uczynią cię silniejszym. Każda przeszkoda będzie testem, przygotowaniem do czegoś jeszcze większego. Jeżeli coś próbuje cię powstrzymać, pamiętaj, aniołowie są wokół ciebie i dbają o to, by żaden atak nie był w stanie cię zniszczyć. Nie jesteś sam w tej podróży. Każdy twój krok będzie towarzyszył niebu. Zauważysz, że niektórzy ludzie zaczną patrzeć na ciebie inaczej. Niektórzy z nich nie zrozumieją swojej przemiany. Inni będą próbowali zadawać ci pytania, sprawić, że zwątpisz w to, co się dzieje. Ale nie pozwól, aby głosy z zewnątrz odciągnęły cię od tego, co już wiesz w swoim sercu. To, co się wydarzy, jest twoje i masz do tego prawo. Nic i nikt nie może ci tego odebrać. Każdego dnia twoja intuicja będzie silniejsza. Sny staną się bardziej intensywne. Małe szczegóły twojego codziennego życia mogą wydawać się zawierać ukryte przesłania. Dzieje się tak, ponieważ duchowość staje się coraz bardziej obecna w twoim życiu. Nie będziesz już kierować się wyłącznie logiką, ale bezpośrednim połączeniem z tym, co boskie. A gdy błogosławieństwa zaczną się objawiać, stanie się to szybko. Będzie to jak rzeka, która po długim okresie tamowania w końcu znajdzie sposób, by płynąć. Przygotujcie się, bo to, co nadchodzi, nie nadejdzie kroplami, lecz powodzą. Wzrost będzie nieunikniony. Zobaczysz otwierające się drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko ściany. A kiedy to się stanie, nie wątp. Po prostu podążaj. Ci, którzy w ciebie nie wierzyli, będą musieli obserwować twój rozwój. Nie jako zemsta, ale jako świadectwo, że niemożliwe staje się możliwe, gdy wiara idzie w parze z celem. Będziesz żywym przykładem tego, co znaczy zaufać Bogu. Twoje życie będzie świadectwem przemiany. Ale bądź ostrożny. Wraz z awansem pojawiają się nowe obowiązki.
Ostaniejs powolany do xegos wiekzego.
Zostanie on sprawdzony, czy jest rzeczywiście gotowy do przenoszenia tego, co było dla ciebie przeznaczone. To nie jest byle jaki prezent.
To misja.
A misja wymaga zaangażowania. Czy jesteś gotowy pójść całą drogę? To, co dzieje się teraz za kulisami twojego życia, to dopiero początek. To nie wszystko. Dużo więcej. I nie można na tym poprzestać. Teraz nie możesz się wycofać. Zaszłaś za daleko, żeby teraz oglądać się za siebie. Każdy kolejny dzień przybliża nas do chwili, w której wszystko zostanie ujawnione. A gdy ten moment nadejdzie, nie będzie już żadnych wątpliwości. Nie będzie żadnych obaw. Po prostu będziesz wiedział.
Coś w tobie rozpozna, że to jest przeznaczenie, dla którego zostałeś stworzony. Wszystko, co wydawało się niepowiązane, nagle nabierze sensu. Czas ukrywania się dobiegł końca. Nadszedł czas działania. Niebiosa tylko czekają na twoją decyzję. Czy jesteś gotowy zrobić pierwszy krok? Objawy te będą się nadal nasilać. Zaczniesz dostrzegać wzorce, sekwencje i ukryte przesłania w drobnych rzeczach codziennego życia. Nic nie będzie dziełem przypadku. Każda powtarzająca się liczba, każde zdanie, które głęboko rezonuje w twoim sercu, każde niewytłumaczalne odczucie będzie przypomnieniem, że jesteś prowadzony. Ale bądź ostrożny. Nie każdy zauważy to, co ty widzisz. Wiele osób wokół ciebie pozostanie ślepych na to, co się dzieje. Nie oczekuj, że zrozumieją. Po prostu idź dalej. A gdy otaczająca cię rzeczywistość wydaje się burzliwa, nie daj się oszukać. Chaos, który poprzedza wielką zmianę, jest tylko znakiem, że transformacja już trwa. To, co wydawało się stabilne, może się zachwiać. To, co wydawało się pewne, może rozpłynąć się na twoich oczach. Ale nie obawiajcie się. Niektóre konstrukcje muszą się zawalić, aby można było zbudować coś znacznie większego. Ufaj, że nic, co się dzieje, nie ma na celu cię zniszczyć, lecz popchnąć cię naprzód. Zaczniesz odczuwać w sobie inną siłę. Coś, czego wcześniej nie było. Jakby w twoim wnętrzu zapalił się płomień, budząc odwagę, o której istnieniu nigdy nie śniłeś. To jest wzmocnienie twojego ducha i przygotowanie na to, co nastąpi. Poczujesz niekontrolowaną potrzebę działania, ruchu, wstania z miejsca. Nie jest to częsty impuls. To powołanie. A ignorowanie tego przyniesie jedynie niepokój. Musisz odpowiedzieć. Ludzie, którzy kiedyś brali udział w twojej podróży, mogą zacząć się od ciebie oddalać. Niektóre połączenia po prostu stracą znaczenie. Może się to wydawać bolesne, lecz tak naprawdę jest błogosławieństwem. Nie każdy jest w stanie nadążyć za kolejnym etapem swojego życia. Niektóre z nich były potrzebne w konkretnym czasie, ale nie są częścią twojej przyszłości. Nie próbuj trzymać się tego, co naturalnie odsuwasz. Nowa faza wymaga przestrzeni. Nie walcz z tym, co się rozpada. Coś w tobie już wie, że nie możesz dłużej postępować tak jak dotychczas. Stary już nie pasuje. Te same słowa, te same miejsca, te same wymówki nie mają już sensu. To, co kiedyś było wygodne, teraz wydaje się małe i ciasne.
To jasny znak. Rozwijasz się i wszystko wokół ciebie musi nadążać za tym rozwojem. Dyskomfort, który teraz odczuwasz, jest dowodem na to, że przygotowujesz się do czegoś większego. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, ten moment nadejdzie. To, co wydawało się odległe, stanie się rzeczywistością. Zrozumiesz, że wszystko, czego doświadczyłeś do tej pory, było przygotowaniem do tego momentu. Wołania, które rozbrzmiewa w twoim wnętrzu, nie da się zignorować. Będziesz musiał wybrać między pozostaniem tam, gdzie jesteś, a podjęciem ostatecznego kroku w stronę swojego przeznaczenia. A gdy ten moment nadejdzie, nie będzie już żadnych wątpliwości. Po prostu niezachwiana pewność, że to, co ma nadejść, zmieni wszystko. To jest moment, w którym twoja dusza otrzymuje to, co było dla niej przeznaczone. Jeśli przesłanie to znalazło oddźwięk w twoim sercu, wiedz, że nie stało się to przez przypadek. Aniołowie przemawiają bezpośrednio do ciebie, przynosząc jasność, wskazówki i wezwanie do przemiany. Teraz od ciebie zależy, czy rozpoznasz ten znak i przyjmiesz go odważnie i z wiarą. Aby potwierdzić, że otrzymałeś i zrozumiałeś tę wiadomość, wpisz liczbę trzysta trzydzieści trzy w komentarzu. Jest to niebiański kod symbolizujący boskie wyrównanie i połączenie z aniołami. W ten sposób pokazujesz, że jesteś świadomy zachodzących zmian i jesteś gotowy iść naprzód z ufnością. I pamiętaj, ta podróż tutaj się nie kończy. Aniołowie nadal będą się z tobą komunikować, przekazując nowe objawienia, wskazówki i głębokie przesłania, które zmienią sposób, w jaki postrzegasz życie. Dlatego ważne jest, aby zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych wskazówek, jakie ma do przekazania świat duchowy. Następne wiadomości będą jeszcze bardziej znaczące i odkrywcze. Nie możesz ich przegapić. Zachowaj czujność, bo wkrótce dotrą do ciebie nowe sygnały. Wszechświat działa na twoją korzyść. Aniołowie są u twego boku na każdym kroku tej drogi. Zaufaj, działaj i przygotuj się na wszystko, co ma nadejść. Wdzięczność za to, że tu jesteście, za otwarcie swojego serca i pozwolenie, aby ta wiadomość dotarła do waszej duszy. Nie jesteś sam. Boskie światło cię prowadzi, a to, co najlepsze, jeszcze nadejdzie. Do zobaczenia w następnym filmie.